Panie Marszałku, Wysoka Izbo, przed chwilą zabrał głos Przemysław Czarnek, ikona uczciwości Rzeczpospolitej Polskiej. Człowiek od Willi Plus. Ja mam dla pana tylko jeden komunikat. Dla pana przypadku nie będzie potrzebna komisja śledcza. Prokurator wystarczy. Kasa i bezkarność to powinno być wasze hasło wyborcze, bo tak naprawdę o to chodzi. Albo w waszych rządach chodzi o kasę, albo o bezkarność. Dzisiaj tutaj na sali nie ma prawie w ogóle posłów PiSu. Morawiecki uciekł razem z Sasinem, ale wtedy, kiedy trzeba było decydować o wyborach kopertowych, sto trzynaście minut dokładnie zajęło uchwalenie niezbędnego prawa, które i tak w końcu nie weszło w życie. sto trzynaście minut zajęło wam złamanie konstytucji, złamanie ustaw i to zrobiliście wielokrotnie. Dzisiaj widzieliśmy na sali niby premiera, pana Morawieckiego, z niby rządem, bez większości, premiera nurzającego się w kłamstwie, a w dodatku współodpowiedzialnego za wszystkie afery w naszym kraju w ciągu ostatnich ośmiu lat. Dziś zabieramy się za wybory kopertowe i zrobimy to bardzo dobrze. W imię tego, o czym mówił prawdziwy premier Donald Tusk, przedstawiając program, mówiąc, że najpierw zwycięstwo, później rozliczenie zła, później zadośćuczynienie, a później pojednanie. I jesteśmy w drugim punkcie. Rozliczenie zła. Szanowni Państwo, czwórka ludzi, czterech mężczyzn, pan Kaczyński, Morawiecki, Sasin i Kamiński, chcieli przeprowadzić w Polsce nielegalne wybory prezydenckie. To się nie udało, ale siedemdziesiąt milionów złotych zostało bezpowrotnie zmarnowanych. Pierwszy raz w historii nie odbyły się wybory prezydenckie. Wy uważacie, że to jest żart? Że do tego nie jest potrzebna komisja śledcza? Wkrótce przekonacie się, że jest zupełnie inaczej. Pierwsza kwestia to kwestia sprawstwa. Tutaj akurat sprawa jest prosta. Prezes Kaczyński. On sam powiedział, cytuję, ten pomysł wyborów kopertowych był mój. Więc pierwsza kwestia rozstrzygnięta. Dzisiaj współpracownicy Gowina powiedzieli, jak wyglądały kulisy. Zacytuję. Nowogrodzka wydzwaniała do naszych posłów i zapraszała ich na bezpośrednie rozmowy z Kaczyńskim. Jeden z kolegów po takiej rozmowie po prostu zwymiotował ze stresu. Oferta była prosta. Zostajesz z PiS-em, to będziesz żył, a jak będziesz przeciwko wyborom kopertowym, nie żyjesz. To są metody mafijne i to są metody z waszego rządu. Szanowni Państwo, oddaliście te wybory w ręce Sasina. My tutaj na niego mówimy odwrócony Midas. No bo jak Państwo wiecie, wszystko, czego się dotknie, zamienia się, znaczy, no nie zamienia się w złoto w każdym razie.
I pan Sasin przeszedł całą procedurę. Mam tutaj kilka jego wypowiedzi, które warto przytoczyć. Sasin drugiego kwietnia dwudziestego roku. Wybory w maju na pewno się odbędą. Będą to wybory korespondencyjne. Sasin piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Uwaga, podam się do dymisji, jeśli do wyborów dziesiątego maja nie dojdzie. No nie doszło. A minister Sasin nie podał się do dymisji. Społeczeństwo musiało go zdymisjonować w wyborach piętnastego października. Dziękujemy bardzo społeczeństwu. Sasin dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Nie widzę powodu, dla którego miałbym się podawać do dymisji. N I K wszczyna kontrolę. trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Jacek Sasin. Jestem spokojny o wynik kontroli. To jest wynik kontroli Najwyższej Izby Kontroli. Cytuję. Działania ministra Sasina i premiera Morawieckiego były pozbawione podstawy prawnej. Złamano konstytucję. Minister Sasin przekroczył uprawnienia i złamał ustawę o finansach publicznych. Uwaga! Sam zaprojektował kartę do głosowania. Artysta plastyk. Dobrze, że jeszcze wyników nie wydrukował, bo po prostu nie zdążył. Co mówi Sasin o siedemdziesięciu milionach złotych wyrzuconych na wybory, które się nie odbyły? Mówi tak: demokracja kosztuje. Ale szkoda, że polskiego obywatela kosztuje, a nie was. Wy powinniście te siedemdziesiąt milionów złotych zapłacić z własnej kasy i nie ze sprzedaży Willi Plus, jak chciałby pan Czarnek, tylko z własnych pieniędzy, tych, które wyciągnęliście z polskiego społeczeństwa, z rad nadzorczych, z różnych spółek Skarbu Państwa. To jest wasza odpowiedzialność. Szanowni Państwo, prawda jest taka, że dopuściliście się przestępstwa na demokracji i to przestępstwo zostanie wyjaśnione. I na koniec, wy nie broniliście kraju, wy nie broniliście ludzi, wy broniliście siebie, wy broniliście własnej władzy, bo tylko o władzę, kasę i bezkarność chodziło wam w ciągu ostatnich ośmiu lat. I chciałbym na koniec powiedzieć dosłownie jedno zdanie, że, i myślę, że powiem to w imieniu tej części sali, od tej pory dla waszych działań, tych ośmiu lat, jest zero tolerancji. Zero tolerancji dla kłamstwa, nepotyzmu, marnotrawstwa i kolesiostwa. Zero tolerancji. I jedno przeświadczenie, jedna rada, która, na którą jest już za późno, ale i tak ją wam przedstawię. Wystarczyło nie kraść. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.